Hello, my lovely students! Witam serdecznie uczniów klasy ósmych. E, Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią e, omówienie egzaminu ósmoklasisty, oczywiście z języka angielskiego. E, moi drodzy, dotarły do nas tutaj rozwiązania, jeżeli chodzi o Centralną Komisję Egzaminacyjną. E, mam też Wasze karty pracy, na których pracowaliście. E, mam Wasze egzaminy, chociaż w sumie nie wszyscy pracowali na kartach pracy, bo mogliście em, wykonać to spokojnie w zeszycie bądź na jakiejś kartce. E, Mam też tutaj odpowiedzi, także spoko, wszystko mamy E, i tym się dzisiaj zajmiemy. E, Próbny egzamin ósmoklasisty, ten taki online, tak, te, te osoby, które przystąpiły, no to czas pracy dziewięćdziesiąt minut, oczywiście tutaj ten czas pracy nie był e, kontrolowany, więc mogliście pracować krócej, dłużej, jak tam woleliście. osiemnaście stron, czternaście zadań, e, od, o, zadania zamknięte, zadania otwarte. E, No i jak one były tutaj oceniane? Słuchajcie, mamy tutaj wytyczne. E, Za zadania zamknięte oczywiście jeden punkt za poprawną odpowiedź, zero punktów, jeżeli odpowiedź jest niepoprawna, więc nie ma, nie ma pół punkta, tak, za nic. Albo poprawnie, albo nie. E, W zadaniach otwartych, tak jak Wam mówiłem zawsze na lekcjach, tak, e, sprawdzającym znajomość środków językowych wymagana jest pełna poprawność gramatyczna, ortograficzna. Nie można się pomylić, tak? Chyba że ktoś ma dostosowany egzamin. E, Akceptuje się wraz wyraz zapisany wielką literą zamiast małą i odwrotnie. Powyższe ustalenie stosuje się pod warunkiem, że zdający nie naruszył innych zasad pisowni, na przykład pisowni nazw własnych. Okay? Więc jeżeli zaczniecie z dużej, a może być z małej, to, to tam nie ma problemu, tak? No chyba że piszecie nazwy na przykład e, dni tygodnia, tak? Które są zawsze z dużej, a napiszecie z małej, no to wtedy mamy drobny błąd. Ok. Zadania otwarte sprawdzające rozumienie ze słuchu, rozumienie tekstów pisanych oraz znajomość funkcji językowych. I tutaj odpowiedź musi być komunikatywna dla odbiorcy, zgodna z poleceniem oraz musi wskazywać, że zdający zrozumiał tekst. No to wszystko, co Wam mówię, moi drodzy. Musicie pisać poprawnie, musicie pisać dobrze, no i nie może być mm, kali jeść, kali pić, tak? Nie może być w tym guście. E, No musi być ta odmiana, musicie używać tych najprostszych czasów, które mm, sobie ćwiczymy, tak? Present simple, present continuous, past simple, past continuous, present perfect, tak? I tam wyrażenia z, z przyszłości, no to jest prościzna. Ehm, także tutaj mamy pełne wytyczne, jeżeli ktoś chce sobie przeczytać, no to sobie stopuje film, tak? Ja Wam tutaj już, o, proszę bardzo, to są pełne wytyczne i tutaj mam jeszcze uwaga. Akceptowana jest każda poprawna odpowiedź, która nie została ujęta w zasadach oceniania, tak? Czyli jeżeli jest poprawna, ale na przykład nie ma tutaj tego przykładu, no to będzie poprawnie, nie? Dobra, można sobie to spokojnie zatrzymać i przeczytać. Dobrze, przejdźmy do odpowiedzi, moi drodzy. Przejdźmy do odpowiedzi. Oj, moja córeczka się pokazała. Dobra, nieważne. Przejdziemy do odpowiedzi i teraz tak, mamy tutaj wasz e, egzamin, tak? Aha, jeszcze co do zaznaczania, przypominam, małe krateczki, tak? Żeby jak będziecie no już na egzaminie, to o ile będzie on odbywał się w takiej tradycyjnej, tradycyjnej formie, no to małe krateczki zamalowujemy, dobra? Nie duże całe. Jeżeli się pomylimy, kółeczko i zamalowujemy drugą krateczkę, tą, którą myślicie, że jest poprawna. Natomiast w tych krótkich zadaniach otwartych, no to tylko wyraz jednym przekreśleniem, tak? I później piszemy obok albo u góry, albo Albo z boku, tak? Ten wyraz. Dobrze. Okej, no to jedziemy. Tutaj tak wyglądała karta pracy. I to pierwsze zadanie, które tutaj mieliśmy na słuchanie, bo w ogóle pierwsze e, zadania są na słuchanie, dobrze o tym wiecie. E, no to jest to, co robimy na lekcjach praktycznie, tak? Czyli te wszystkie zadania z tymi obrazkami, tutaj e, z tymi dokończeniami e, zdań, tak? No wszystko robicie. Więc tutaj poprawnymi odpowiedziami, moi drodzy, jeżeli sobie spojrzę, bo to robiłem ja, B, C, A, A, C. To są poprawne odpowiedzi. B, C, A, A, C. Tak? B, C, A, A, C. Zobaczmy, jak na to zapatruje się komisja egzaminacyjna. B, C, A, A, C. No, czyli dobrze, w porządku. B, C, A, A, C. W zadaniu drugim e, mamy D, C, B, E. D, C, B, E. Sprawdźmy tutaj sobie z kartą. E, tutaj, tak? Czyli to było zadanie, gdzie trzeba było usłyszeć cztery wypowiedzi na temat prezentów urodzinowych, nie? I trzeba było dopasować. Jedno oczywiście było za dużo. Więc tutaj mamy D C B E. O, nawet dobrze zrobiłem, słuchajcie. D C B E, ok? Więc D C B E. Takie były poprawne odpowiedzi. Później mamy zadanie trzecie. Usłyszymy dwukrotnie rozmowę na temat przedstawienia teatralnego w parku na podstawie informacji. A, luki w notatce. No i właśnie, to jest, to jest takie zadanie, które Wam, zresztą widziałem na tych odpowiedziach, które mi tutaj wysłaliście, no przysporzyło najwięcej problemów, prawda? No bo tutaj trzeba było nie dość, że usłyszeć, to jeszcze wpisać poprawny wyraz. Pamiętajcie, że musi być on poprawny gramatycznie, tak? I musi on wyglądać dobrze, musi być poprawny też językowo. No i tutaj było maksymalnie można było wpisać dwa wyrazy, więc jeżeli ktoś wpisał trzy, no to już z automatu jest yy, źle, nie? Ja sobie tutaj wpisałem, jak to robiłem, Saturday, eight o'clock, bus umbrella, tak? Takie cztery wyrazy sobie wpisałem, w sumie eight o'clock to są dwa wyrazy, więc tu wychodzi pięć. E, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o y, poprawne odpowiedzi. E, no zobaczcie, odpowiedź oczekiwana. Saturday, eight, eight o'clock, bus umbrella. Ok? To są e, odpowiedzi oczekiwane. Natomiast jeżeli nie mieliście takich odpowiedzi na przykład, tak, no to mamy jeszcze przykłady odpowiedzi akceptowalnych, czyli może być z małej Saturday, tak? Czyli jednak tutaj będzie, będzie ten punkt zaliczony, jeżeli z małej napiszecie. Może być eight P M, eight i tak dalej, takie, takie zapisy, tak? Akceptowany jest zapis małą literą, wymaga się poprawnego zapisu słowa Saturday. Aha, czyli jeżeli, aha, rozumiem. E, czyli może być z małej litery, ale musi być Saturday dobrze napisane, tak? E, może być cyfrowo podana godzina, zamiast na przykład eight albo tak jak ja napisałem, by bus, tak? Może być nie samo bus, może być by bus albo buses, też będzie poprawnie. Wymaga się poprawnego zapisu słowa bus. Hmm, okej. Umbrellas, umbrella, yy, dopuszczalny błąd, dopuszczalny błąd. Aha, czyli może być umbrellas przez s na końcu i może być umbrella przez jedno L. To się jeszcze dopuszcza, więc jeżeli mieliście takie, jeżeli mieliście takie e, odpowiedzi, to jeszcze są one akceptowalne, tak? Natomiast mamy tutaj przykłady odpowiedzi w ogóle niepoprawnych, czyli takich, których, których nie będzie, nie będziecie mieć zaliczone, zaliczonego punktu. No jak źle napiszecie Saturday, tak? Saturday przez E albo przez A, ponieważ trzeba napisać dobrze Saturday. Evening, the weekend, tak? Brak precyzji, to odpowiedź nie pasuje do otoczenia luki, tak samo the weekend, później do drugiego Evening, weekend, five o'clock. Tutaj odpowiedź niezgodna z tekstem, brak precyzji. E, bus, stop, car, bus, bus. Musi być normalnie zapisany bus, tutaj niepoprawne. Raincoats, odpowiedź niezgodna z tekstem. No i umbrella, zapis fonetyczny nie jest akceptowany, tak? Musi być umbrella przez U, tak? I przez A na końcu i przez dwa L. Mam nadzieję, że, że rozumiecie, tak? E, więc to są przykłady odpowiedzi niepoprawnych, to są przykłady odpowiedzi oczekiwanych i akceptowalnych. Dobra? Więc jeżeli mieliście którąś z tych z tej puli, to macie punkt, jeżeli którąś z tych, bądź w ogóle, tak? E, no to zero. Ok? E, dobra, dobrze. Czyli przejdziemy dalej. Kolejne zadanie to zadanie czwarte. Tutaj mieliśmy kolejne słuchanie. E, trzeba było dobrać reakcję, nie? Nie było takie złe. Na lekcjach troszeczkę szybciej nam to leci, natomiast tutaj nie było takie złe. No i poprawne odpowiedzi to, moi drodzy, B, A, E... Nie, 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 czekajcie. To jest zadanie? Czwarte, tak? Czwarte, dobrze. Czwarte. Czwarte, tak. Więc poprawnymi odpowiedziami e, to B, A, E oraz D. B, A, E i D. Zobaczmy, co ja tu wpisałem. B, A, E, D. Dobrze, no wow, miałem nawet rację. B, A, E, D. No i w piątym A, C, C, B. Zobaczmy, jak wyglądało piąte. B, A... No, a to już było do każdej z opisanych sytuacji, wybierz właściwą reakcję. Tutaj sobie radzicie. Tutaj naprawdę nie ma problemu i tutaj naprawdę większość z Was zrobiła to, to zadanie poprawnie. I tutaj mieliśmy A, C, C oraz B. A, C, C oraz B. A, C, C i B. Hmm, dobra. E, kolejne zadanie, zadanie szóste. U, tutaj był problem. Tutaj zazwyczaj były albo puste miejsca, e, albo, albo były wpisane takie no trochę bezsensowne rzeczy, moi drodzy. E, tutaj mieliśmy uzupełnić brakujące fragmenty tak, aby otrzymać logiczne, spójne teksty. Maksymalnie cztery wyrazy, nie można było więcej, więcej, no i oczywiście w języku angielskim, nie? E, no i tutaj były takie mini dialogi. To też robiliśmy na lekcji i też to nie, nie jest żaden, żadna nowość, przynajmniej mam nadzieję dla Was. Dobra, zobaczmy, jak tutaj rozwiązuje to e, M E N e, i komisja. Ok, więc tak, odpowiedź oczekiwana w tym w zadaniu szóstym w pierwszym przykładzie, czyli w e, tutaj powinna być what a pity albo it's a pity, tak? Czyli jaka szkoda. Oh dear, what a pity that you can't stay any longer, tak? Czyli jeżeli mieliście what, what a pity albo it's a pity, było ok. Później can I get albo do I get albo to get, tak? To też były poprawne odpowiedzi i have a nice, good, great, tak? Day. Eee, nie, weekend, ok. So have a nice, good albo great. Mhm, to były odpowiedzi oczekiwane. Natomiast jeżeli mieliście jeszcze takie rzeczy, czyli what a shame, I'm so sorry, it's so sad, how sad, to jeszcze są odpowiedzi akceptowalne. Wymagane jest wyrażenie ubolewania, niezadowolenia, tak? Więc no I regret, pity, too bad, I'm sorry to hear, tak? Czyli te wszystkie odpowiedzi jeszcze spokojnie były akceptowane.
W drugim can, do I go, can you get, wymagane jest pytanie o to, jak dotrzeć do poczty, no to też pasuje, tak? Far is it, akceptowane jest pytanie o odległość, tak? Can we go, jest pytanie w pierwszej osobie liczby mnogiej. Should I go to get, to wszystko jest jeszcze akceptowane. No i w ostatnim nice, good, great, happy, have a nice, you have a nice, to są dopuszczalne błędy, tak? Więc takie jeszcze mogliście spokojnie mieć odpowiedzi oraz te tutaj oczekiwane. Natomiast jeżeli mieliście odpowiedzi na przykład unhappy, sad, I'm happy, I wish you, tak? To już jest niestety nie. I can get, get, go, far is, is there, should I walk to get, tak? No tutaj mamy uzasadnienie, dlaczego to wszystko nie pasuje. No i w ostatnim widzicie, tak? Więc zastopuję wam tutaj, zastopujcie sobie oczywiście film, cyk. Tutaj macie odpowiedzi oczekiwane i akceptowalne. Natomiast tutaj macie odpowiedzi, które niestety nie będą pasowały do niczego, tak? Tutaj zero punktów za te odpowiedzi. Ok, a co ja wpisałem? It's a pity, can I get, have a nice. Ha, miałbym wszystkie odpowiedzi dobrze. To słuchajcie, nieźle, dobrze. Um, ok, kolejne zadanie, już Wam pokazuję, było to zadanie siódme. Aha, i tutaj były teksty i do nich trzeba było popra- poprawną odpowiedź wybrać, nie? E, to też robiliśmy i też na próbnych egzaminach tych, które były wcześniej, też to było i na tych, które robiliśmy sobie na końcu w ćwiczeniach, nie wiem, czy pamiętacie, też były takie zadania. E, no dobrze, no to jakie mamy tutaj odpowiedzi? Ja wpisałem sobie C A B A. Zobaczmy, jak to będzie, jeżeli chodzi o C A B A. Ok, bardzo dobrze. C A B A. Mhm. To jest poprawna odpowiedź w siódmym. C, A, B oraz A. No i jeszcze ósme. Tutaj, a, tutaj był tekst o super bohater, superbohaterskim psie, tak? Tutaj trzeba było wpisać, mm, e, trzeba było wrzucić jakieś jedno zdanie w każdą lukę, które pasowało, tak? Natomiast jedno było za dużo. E, no i jak tutaj mieliśmy z komisji C E B D, ja sobie wpisałem C E B D, wow, nawet miałem rację. No i taka była poprawna kolejność C, E, B oraz D. Ok? Dobra. Kolejne zadanie, kolejne zadanie, moi drodzy, to zadanie, to zadanie dziewiąte. Tutaj mieliśmy teksty i to też robiliśmy o młodych e, gwiazdach sportowych. I tutaj mieliśmy trzy teksty i trzeba było uzupełnić, wpisać, który tekst odnosi się do, do, do którego pytania, nie? Natomiast y, jeden tekst odnosił się do dwóch pytań. E, więc tutaj bo poprawna odpowiedzi to C A B A. C A B A. Ja sobie wpisałem co? C A B A. Wow, nawet miałem rację. Dobrze, C A B A. Dobra. E, I przechodzimy do kolejnego zadania. Kolejne zadanie, już Wam tutaj, to są odpowiedzi, natomiast najpierw chcę Wam pokazać pytanie. I to zadanie, ok. Mieliśmy uzupełnić luki zgodnie z treścią tekstu tak, aby najbardziej precyzyjnie oddać jego sens. Więc trzeba było patrzeć tutaj, healthy eating plate, czyli tutaj był talerz z y, zdrowym jedzeniem, były warzywka, ile powinno być, tak i tak dalej. I tutaj mieliśmy, tutaj mieliśmy po polsku, tak, maila. I to też robiliśmy w ćwiczeniach. Zawsze do każdej, do, do każdej lekcji, gdzie mamy tutaj y, czytanie tekstu ze zrozumieniem, mamy też w, w ćwiczeniach zmianę na maila w języku polskim. I tutaj trzeba było wpisać w języku polskim słowa, uzupełnić luki w języku polskim. I teraz tak.
Ok, trzy odpowiedzi. Ja sobie, co ja sobie wpisałem? Ja sobie wpisałem jednej szklanki, różnych kolorach, ziemniaki. Takie były moje odpowiedzi. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o e, jednej szklanki, jednej szklanki, różnych kolorach, ziemniaki. Tak? Takie były odpowiedzi. Ale co wpisałem? Chyba to samo. Tak. Dobrze, więc to były odpowiedzi oczekiwane, więc jeżeli mieliście takie odpowiedzi, na pewno macie dobrze. Jeżeli natomiast nie mieliście takich, no to jeszcze przykłady odpowiedzi akceptowalnych wyglądają w ten sposób. Szklanki, jednego kieliszka, jedna szklanka, jedna szkl, tak? Akceptuje się zapis słowa w wersji skróconej, tak? Czyli mogło być jeszcze tak. Różne kolory, w wielu kolorach, innych kolorach, różnych kolorach, błędy językowe, widzicie, jak jest różnych napisane, tak? Mam nadzieję, że każdy widzi tu dwa błędy, czy nie? Ok. No i kartofle, pyry, czyli jeżeli jesteście tam z Poznania i tak dalej, tak? Albo w okolicach Poznania, no to nie wpiszą ziemniaki, tylko wpiszą pyry, tak? Na Śląsku piszą kartofle, tak? No bo tak mówią. Ziemniaki, ziemniaki, jeżeli pomylicie się w pisowni, chociaż nie wiem, kto pisze ziemniaki przez dwa i, no ale dobra, no i ziemniakach to też jeszcze są w miarę takie poprawne odpowiedzi, dobra? Więc jeżeli mieliście któryś z tych, to jeszcze jest poprawne, natomiast są też niepoprawne, tak? Jedno do dwóch szklanek dziennie, no to niestety nie jest zgodna z tekstem, kolorach, brzydkich kolorach, sałatkach, kolorowe, różnokolorowe, nie pasuje do otoczenia, tak? Tuczące ziemniaki, potatoes, jeżeli w ogóle wpisaliście w innym języku, no to też nie bardzo, tak? Liczenie, masło, no to nie, zupełnie nielogiczne, tak? Więc to są tylko odpowiedzi akceptowalne, macie tutaj i odpowiedzi oczekiwane, możecie tam sobie spokojnie e, luknąć, tak? Na to zatrzymać sobie. Dobrze, ok. No i kolejne zadanko, mm, tutaj już się pokazały odpowiedzi, natomiast ja najpierw chcę zobaczyć kartę, tak? O właśnie. Więc tak, po, przeczytaj tekst, no słuchajcie, moi drodzy, to było takie proste zadanie, że trzeba było tylko trzy z tych sześciu tutaj wybrać, tak? Więc ym, zobaczmy poprawne odpowiedzi C, C, E, A, C, E, A. A co ja wpisałem? Co ja wpisałem? C, E, A. Wow, nawet miałem rację. No i później w dwanaście, ok. A, tutaj było o pączkach, trzeba było yy, wpisać, tak? Odpowiednio, aha, proszę bardzo, jakie to było proste. I pamiętajcie, jeszcze raz przypominam, bo wiem, że macie z tym trudności. Jeżeli mamy dwanaście, to nie, nie patrzymy ze wszystkich, tylko do tego przykładu są te trzy, dobra? Do dwanaście kropka dwa są te trzy. Przepraszam, są te, o, te trzy tutaj, tak? Do dwanaście trzy są te trzy A B C, dobra? Więc nie wybieracie sobie ze wszystkich, bo wiem, że niektórzy tutaj wybierali po prostu, o, ta, tutaj, a wybrał sobie tą, wybrał sobie tą, wybrał sobie tą. No nieważne było, co jest do czego. Nie, pamiętajcie. Patrzymy wierszami, tak? Poziomo. Czyli mamy dwanaście jeden i patrzymy tylko z tych trzech A B C, dobra? Mamy dwanaście dwa, patrzymy tylko z tych trzech A B C. Ok? Tak na przyszłość. Dobrze. E, więc wybieramy poprawne uzupełnienie luk. I teraz tutaj powinniście mieć, moi drodzy, odpowiedzi. Już wam pokazuję. C A B B. C A B B. To były poprawne odpowiedzi. C A B B. Yy, I co, co ja sobie wpisałem?
E, C A B B. Wow, fajnie, dobrze. No i ostatnie e, zadanie, moi drodzy, jeżeli chodzi o zadania te krótkie, otwarte, e, to zadanie, które wymagało od nas, żeby wpisać też brakujące słowa, tylko że w języku angielskim. Zobaczmy sobie to zadanie. Jest. Tak, i trzeba było tutaj przetłumaczyć tak te zwroty na język angielski. To jest zadanie, które po prostu, jak ja widzę, co wy robicie w tych ćwiczeniach, niektórzy, moi drodzy, to to jest po prostu katorga. Ale będziemy jeszcze to ćwiczyć, mamy dużo czasu, prawda? Przesunęli wam egzaminy, więc możemy. Dobrze. Przetłumacz na język angielski fragmenty podane w nawiasach. E, trzeba będzie oczywiście otrzymać zdania e, logiczne i gramatycznie poprawne, pełna poprawność ortograficzna i tak dalej, nie? Maksymalnie trzy wyrazy, więc nie można tutaj nie wiadomo ile wpisywać. E, czyli tak, I promise that i nie zadzwonię, tak? Nie zadzwonię, no to po prostu oni tutaj wpisali will not, won't call, ring, phone, tak? To były poprawne odpowiedzi. E, czyli można było sobie, no ja wpisałem won't call na przykład, tak? Ale mogło być jeszcze will not, tak? Will not call, tak? Mogło być jeszcze e, won't, e, won't, sorry, won't ring, tak? E, co tu jeszcze mamy za poprawną odpowiedź? Jeszcze won't call, jeszcze won't call na przykład, tak? Nie ring, mogło być jeszcze call. Czyli to były takie akceptowalne odpowiedzi, tak? Jeżeli chodzi o kolejne, y, to mieliśmy too sweet. I tutaj była tylko jedna odpowiedź poprawna. Albo tylko too sweet. Nic więcej nie można było wrzucić, tak? Więc jeżeli chodzi o tą mm, zbyt słodki, to po prostu too sweet, tak? No i niestety jedyne, co można było wpisać, to too sweet. Dobra. E, żeby pomóc, my class teacher asks, żeby pomóc, no to tutaj mamy to help, tak? I ja sobie wpisałem to help i to jest jedyna możliwa po, po, poprawna odpowiedź. Nie ma innych. I ostatnie, did you visit where you visiting, tak? Did you visit where you visiting? Did you visit albo were you visiting? E, ok. I to były tylko dwie poprawne odpowiedzi, tak? Więc więcej niestety poprawnych odpowiedzi tutaj nie ma. E, czy odwiedziłaś, tak? Mhm, jest tutaj. Czy odwiedziłaś? Bardziej bym się skłaniał w ogóle, żeby tutaj było e, did you visit, tak? No bo to było wczoraj, więc past simple zwykły. Ok. No i ostatnie zadanie to oczywiście był mail, tak? Maila to oczywiście osobno e, do każdego z Was. No to są poprawne odpowiedzi, moi drodzy. Mam nadzieję, że poradziliście sobie e, w miarę sprawnie. Niektór, niektórych tak tam przeglądałem, różnie było, tak? E, Różnie było, ale ogólnie nie było źle tak naprawdę. No co wam powiem, no słuchajcie, no sami wiecie, jak napisaliście. E, niektórzy lepiej, niektórzy gorzej, e, niektórym nie idzie zupełnie, a niektórym idzie o wiele lepiej, tak? No to tak jest, po prostu jesteście na różnym e, poziomie zaawansowania, nie? No właśnie, więc to tylko omówienie, oczywiście takie indywidualne omówienia tych maili, które do mnie wysłaliście, oczywiście cały czas wysyłam, odsyłam maile, więc mam nadzieję, że w końcu skończę. Ok, and this is it. Thank you very much for today. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia. See you.